Dzień dobry bardzo. Zdecydowałam się na nagranie wielkiego haulu, takiego z ciuchami, z biżuterią, z kosmetykami, ale że zebrało mi się ostatnimi czasy tego troszeczkę sporo, więc postanowiłam rozbić to na dwa filmy. Dzisiaj będą ubrania i biżuteria, a w następnym kosmetyki. Jak wiecie, prawie tydzień temu, no już tydzień temu wróciłam z Warszawy, tam też kupiłam sobie parę rzeczy. Niektóre z nich pewnie widzieliście już na zdjęciach i oczywiście dosyć sporo było pytań, skąd płaszcz, skąd buty, skąd torebka. Także to chciałabym Wam dzisiaj pokazać, ale może Warszawę zostawimy na sam koniec, a zaczniemy sobie od naszej giełdy odzieżowej. No, giełda odzieżowa jest w Poznaniu, więc to może tylko taka informacja dla osób, które są z Poznania i posiadają jakby kartę wstępu tam. Ale <clears throat> zobaczcie, jaki fajny naszyjnik. Ja ostatnimi czasy bardzo jakoś lubię frędzelki i monety. No i ten naszyjnik mnie bardzo, bardzo urzekł. W kolorach, przepraszam, wiedziałam, że tak będzie. Wracając, w kolorach właśnie takich popielato-złoto-białych. Fajny. On kosztował bodajże, jak się nie mylę, 29 zł. I do tego na giełdzie odzieżowej, chociaż ja jestem nie to, że zwolenniczką małych torebek, ale ze względu na troszeczkę chory mój kręgosłup, mam zakaz noszenia dużych toreb. Może nie tyle dużych, ale wiecie jak to jest, jak jest duża, to się w nią wkłada, a jak się w nią wkłada i wkłada, to się robi ciężka, a ja ciężarów nosić nie mogę. Ale no cóż, ta torba mi się tak podobała. Ona jest co prawda robiona na wzór torby Stelli McCartney, także troszeczkę, no troszeczkę przypał, nie? Nie nosić oryginalnej Stelli McCartney, tylko robione coś na wzór. No ale póki co ja sobie jeszcze na taką torbę nie mogę pozwolić, a ta rzeczywiście w takim stylu rockowym i powiem Wam, że na żywo tutaj, bo to oczywiście nie jest skóra, wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Do tego te oksydowane łańcuchy, no szczerze jak mam powiedzieć, to nie mogę z niej wyjść. Tak mi się ją dobrze nosi. Dobra, potem kochani, z AliExpress przyszło mi coś takiego. A mianowicie Nie wiem, teraz zapewne widziałyście, ci z Was, którzy posiadają Instagrama, że jest jakiś szał właśnie na takie pasy. W nich się ćwiczy, w nich się robi wszystko. To jest taki modelujący pas, który robi nam piękną talię, no bo kto z nas nie chciałby mieć różnicy 30 cm między talią a biodrami, tej magicznej różnicy. I te pasy, z tego co wiem, kosztują grubo, grubo ponad 100 zł z tej oryginalnej firmy, ale zabijcie mnie, ja nawet nie wiem, jak ta firma się nazywa. Natomiast ten na AliExpress kosztował coś w granicach 6 dolarów. No cóż, zważając na to, że te chińskie rozmiary są troszeczkę takie <laughs> bardzo zaniżone, ja ten pas wzięłam w rozmiarze bodajże 2 razy XL. Wygląda on tak. Ja się dopnę. I jeszcze nie testowałam go na jakimś takiej, wiecie, dłuższej, że tak powiem, trasie, czy w jakichś takich ekstremalnych warunkach, bo ja go tylko ubrałam, troszkę przeszłam się po mieszkaniu i odczułam już, że rzeczywiście to, wiecie, ściska mega mocno. <clears throat> Więc nie wiem, jakby się zachował przy noszeniu godzinnym, dwugodzinnym, ale rzeczywiście robi fajną robotę i myślę, że do niektórych stylizacji, do niektórych sukienek jak najbardziej taki pas można wykorzystać. Potem tak, ostatnia nowość i to jest teraz takie gorące, gorące, bo to teraz jest w Lidlu. Natomiast z Lidlem też jest tak, że jeśli on rzuca takie produkty, a mówię tutaj o bieliźnie modelującej, to z reguły ona znika tak, ale chwila cierpliwości, bo potem są zwroty i potem to wszystko pojawia się jeszcze raz, więc jeśli nie wiedziałyście i nie kupiłyście i już nie ma, to cierpliwie poczekajcie, bo na pewno będzie. Są modelujące halki, są modelujące galotki. Ja halki nie kupowałam z tego względu, że tych halek już troszeczkę mam, ale kupiłam sobie takie modelujące majtki. Ładna tutaj taka wstawka koronkowa. Bardzo, bardzo, jak widzicie, może tak, bardzo wysokie. Tutaj posiadają gumkę taką silikonową, która w zasadzie powinna nam to trzymać i nie pozwolić, żeby te majtki się rolowały. Zobaczymy. Były beżowe, były czarne, były białe. Nie wiem, czemu wzięłam białe. To chyba taki najgorszy kolor, bo nawet pod jakieś jasne ubrania powinno się ubierać cieliste majtki, aby nie było ich widać, bo białe na pewno będzie widać. Nie wiem, nie pytajcie, po prostu wzięłam białe. Ja wzięłam tutaj niby jest napisane, że ten rozmiar L odpowiada rozmiarowi 44-46, czyli teoretycznie one powinny być na mnie za duże. Powinnam wziąć M-kę, która wtedy odpowiadałaby rozmiarowi 40-42.
Ale tak patrząc na nie stwierdziłam, że no takiego mocnego ścisku nie muszę mieć i kupiłam te. Tak wygląda opakowanie. Majtki kosztowały 30 zł. I teraz pokażę Wam dwie sukienki z firmy, która nazywa się Po prostu. Po prostu szyję, bo lubi. I to są sukienki szyte tutaj w Polsce, szyte z pasji, szyte z przemiłych, świetnych materiałów. Ja jeszcze ich nie prezentowałam na blogu, ale na pewno wkrótce zobaczycie, bo jak założyłam te sukienki, to rzeczywiście czułam się jak we własnej skórze. Pierwsza ma pięknie podkreślający biust i dekolt, ale jak pokazałam Wam ją na Facebooku, na takim roboczym zdjęciu, podpowiedziałyście mi, bo ja w sumie też pytałam, czy skracać, czy nie skracać, bo ona ma taką nietypową długość do połowy łydki. To nie jest zawsze tak, że taka długość nas po prostu skraca i robi nam źle. Nie, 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 nie. To też zależy od szpilki, od buta i tak dalej. Ale rzeczywiście, no w moim przypadku tutaj troszeczkę tak z kolanem cięta byłaby idealna. Więc jak najbardziej tutaj ustaliłyśmy z twórcą tej sukienki, że ją troszeczkę skrócimy i spróbujemy ją też zrobić na bardziej ołówkową. No i super. A druga sukienka to taka już grubszy, mięsisty materiał, zwykła taka ołówkowa. One obydwie są w takich popielatych kolorach melanżowych. Tu są wszywki po prostu. I co jest rewelacyjnego w tej sukience? Słuchajcie, możecie ją tak wrzucić do walizki i ona absolutnie nie będzie pognieciona, także idealna kiecka, słuchajcie, na podróż do pociągu, do samochodu, na 100, 200, 1000 kilometrów. Świetne rzeczy. Jestem za tym też, aby wspierać takich projektantów i ich pasję. No i też świetna alternatywa dla tych, którzy nie mogą na swój rozmiar znaleźć super takiej, wiecie, jak ja to mówię, zapierdalanki. U mnie oczywiście w zalajkowanych stronach jest firma po prostu, ale Was też odsyłam do polubienia fanpage'a. Ja zresztą na dole pod filmikiem podlinkuję Wam fanpage tej osoby, która szyje te sukienki. Dobra, no to lecimy teraz. Pokażę Wam parę gadżetów biżuteryjnych, które przyszły mi z AliExpress. Troszeczkę z nich zamówiłam jako gadżety, gratisy dla klientów, którzy kupują u mnie ubrania, no ale oczywiście troszeczkę dla siebie, no wiecie jak to jest, no ja po prostu nie umiem się powstrzymać. Ten naszyjnik już przyszedł jakiś czas temu, natomiast ja go jeszcze nie pokazywałam w żadnym filmie. Tutaj tą część, chyba tak mi się wydaje, Że mocujemy tutaj. No fajne, tak jeszcze nie wiem do czego dokładnie, ale brakowało mi czegoś czerwonego w mojej kolekcji. Natomiast dosyć, bo to się tak zakłada, wiecie, od tyłu naciąga na szyję. Dosyć ciężko, gdzie ktoś ma dużą szyję, to nie wiem, czy to słuchajcie, przejdzie. I potem tak, potem pozamawiałam takie łańcuszki. Ten, który mam na sobie właśnie, takie monetki srebrne. I taki sam zamówiłam w kolorze złotym. Ale stwierdziłam, że zanim jakby będę je może rozdawać jako jakieś tam gratisy, to muszę go przetestować, bo kiedyś zamawiałam już z Ali takie drobne naszyjniki. One kosztowały tam w granicach dolar, dolar 20. Natomiast raz w jednym przypadku po dniu on zrobił się czarny, a w drugim przypadku nosiłam po 2 tygodnie i po 2 tygodniach zrobił się też niesamowicie czarny. Ten noszę już, nie wiem, piąty dzień. Jest super. Ten założyłam wczoraj, troszkę ponosiłam. Na razie jest ok i jestem nawet w szoku, jeśli to choćby wytrzyma miesiąc, no to świetnie. Do tego zamówiłam takie, widzicie, mam na uszach takie proste, proste pałeczki. Te są w kolorze srebrnym, natomiast te są, czekajcie, jak Wam tu pokazać. O, może tak. Natomiast te są w kolorze złotym. Też takie, wiecie, niby coś, a coś błyszczy na uchu. I te srebrne też noszę. Nawet zdarzyło mi się umyć w nich już włosy, bo zapomniałam. Jest ok. Te złote wczoraj miałam raz i też umyłam w nich głowę i widzę, że tutaj na kancikach już troszeczkę się ścierają, ale to kosztowało 20 albo 30, słuchajcie, centów. Potem zamówiłam coś takiego. One są takie łańcuszki w kolorze troszeczkę takim nie bardzo błyszczącego srebra, tylko trochę jakby takie rodowane. Coś takiego. Poczekamy. O. Je też zamówiłam w dwóch kolorach, w srebrnym i już pokazuję Wam ten drugi, złoty. Tylko jest niezapięty. Wiecie, no nie ma się czego spodziewać jakiejś tam takiej wielkiej rewelacji, żeby to starczyło nam na lata, bo to nie jest złoto. Ale myślę, że naprawdę jak za niecałe tam, one są po niecałe dolary, to no to super. Do tego zamówiłam też, tu już nie będę wyciągać, bo on jest zapakowany, poleci dla kogoś na prezent. Taką rączkę Fatimy w kolorze srebrnym.
No, jak tak się patrzy na to, to wygląda to rzeczywiście jak oksydowane srebro, całkiem spoko. No, a jak w użytkowaniu to się zobaczy. Potem, słuchajcie, nawet na AliExpress były produkty z, zobaczcie, z Primarka. <laughs> Primark. Takie pierścionki. Takie pierścionki. Potem komplet takich, ja też nie będę już tego wyciągała, tak pokażę Wam przez folię. Zestaw takich, no nie, może wyciągnę. Nie chciałam wyciągać wszystkiego, żeby ten film też nie trwał pół dnia. Te pierścionki też można, wiecie, nosić na... Tak to jest. Wybaczcie. Na różne sposoby. O, coś takiego. Chyba mi się ręka trzęsie i aparat nie może tego wyostrzyć. No w każdym bądź razie takie, takie i takie. To jest jeden zestaw. Potem zamówiłam taki malusieńki pierścionek już z myślą o lecie, o pięknych stopach, właśnie na palec od stopy. O, taki kwiatuszek. Potem zamówiłam ten sam zestaw, który pokazywałam Wam pierwszy w kolorze złotym. Trochę tutaj takich właśnie pierścioneczków pozamawiałam, takich zestawów, bo one naprawdę nie są drogie. Potem takie z łańcuszkami, takie listki. Dobra, nie wyostrzy. W każdym bądź razie takie, o widzicie, zestawy jakby po 5, po 6. Potem takie maluśkie, drobne, delikatne obrączki, które można albo dołożyć do czegoś, co już mamy na palcach. W złotym i w srebrnym kolorze. Powinnam teraz tu mieć, wiecie, tyle rąk, żeby Wam to wszystko ładnie zaprezentować na dłoniach, ale pokażę Wam jeszcze, te są takie też bardzo fajne, takie boho do takiej właśnie stylizacji, długa sukienka. Na te nie patrzcie, bo te są moje, ale pokażę Wam, o, No myślę, że jak ktoś lubi, może niekoniecznie nawet wiecie co chodzić w tym, ale coś fajnego, zrobić jakąś sesję z dłońmi, wygląda to spoko. No i to ostatnia rzecz teraz, którą Wam pokażę, naszyjnik z Ali, który bardzo mnie zaskoczył, bardzo pozytywnie, kojarzy mi się z tą kolekcją taką Dolce Gabbany, gdzie one miały właśnie takie bogate, grube, duże kolczyki i naszyjniki. No i ja wiem, że większość z Was nie lubi takich rzeczy, wolicie skromne, natomiast ja lubię. I myślę, że do takiego zupełnie skromnego, gładkiego czegoś ten naszyjnik będzie wyglądał obłędnie. Pozwólmy, dajmy mu chwilę. I słuchajcie, <laughs> najlepsze jest to, że taki naszyjnik w Perfuła daje sobie rękę odciąć. Ze 120 zł kosztowałby minimum. Ja dałam za niego 6 dolarów. I teraz w Iska w Warszawie zabrała mnie na... Teraz są dwie na M te hale. Ja zawsze mi się to myli, ale na halę Marywilską? Czy na ulicę Marywilską? Nie wiem. Ci, którzy są z Warszawy, będą na pewno doskonale wiedzieć. To jest taka giełda odzieżowa w Warszawie, gdzie jest dużo Chińczyków, notabene bardzo niemiłych i niekulturalnych i byłam w szoku. No ale mniejsza z tym. Kupiłam takie buty, takie sobie do biegania, wygodne. <laughs> Pojechałam z zamiarem kupienia czegoś takiego, wiecie, takiej koturny, czegoś wyższego, co trochę podniesie mnie, ale będzie nadal wygodne. Nie znalazłam, więc nie mogłam wyjść z niczym. I kupiłam sobie właśnie takie buciki, 50 zł, myślę, że całkiem spoko. No i słuchajcie, hitowe płaszcze, o które wszyscy pytają, są właśnie z Marywilskiej. Ja kupiłam, nie mogłam się zdecydować na jeden, więc kupiłam dwa w popielu i w beżu. Oczywiście teraz wiecie, to nie będzie dobrze wyglądało, ale z pewnością zobaczycie je na jakimś zdjęciu. To są takie płaszcze z wielkim tutaj kołnierzem. Czekajcie, może chociaż tak Wam troszkę pokażę. One są w takim rozmiarze one size, więc też jeśli ktoś ma powyżej powiedzmy 120 w biuście, to myślę, że miałby problem z dopięciem się. Natomiast świetne. Są tak świetne, że moim zdaniem absolutnie pasują do wszystkiego.
Tu sobie możemy, wiecie, zakryć bardziej, mniej. Ja na pewno go pokażę Wam jeszcze w jakimś wpisie na blogu. I kupiłam jeszcze taki sam w kolorze beżowym. Czuję się w nich rewelacyjnie i pomimo tego, że nie ma jeszcze wiosny, ja już w nich chodzę, bo tak się świetnie w nich czuję. No i ostatnia rzecz, już wychodząc w zasadzie z tej Marywilskiej, jak spojrzałam, mówię, wow, to musi być moje. Totalny, rockowy, ciężki naszyjnik. Jak nie kochać? No powiedzcie, że on idealnie do mnie pasuje. <laughs> Jest świetny. Oczywiście frędzel. Kocham rok, frędzel, słuchajcie, czaszka. Czaszka, monety. Świetny. I to kosztowało 40 zł, a płaszcze były tak naprawdę od 40 do 120, w zależności jaki boks, więc trzeba chodzić. No i to słuchajcie, jakoś tak poszło szybko. Kupiłam jeszcze sobie fajne, tam na tej Marywilskiej są galotki takie ściągające. One są za dyszkę, a zawsze jakoś tak fajniej nam, wiecie, niż takie pod brzuch majtki zrobią. Więc ja ze swojej strony polecam wszystko to, co mam. Jeśli Wam się coś spodobało i zainspirujecie się czymś, to świetnie. Nawet jeżeli coś uda Wam się kupić poprzez moje filmy i macie Instagrama, możecie jakoś mnie ohashtagować. Zresztą już istnieje taki hashtag dzięki SuperSize XL i zawsze tym hashtagiem, jeśli dzięki mnie umalujecie usta, ubierzecie szpilki, cokolwiek, możecie mnie tam ohashtagować. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Taki trochę jak zwykle chaotyczny wyszedł ten film, ale cóż, no tak jak wiecie, jakoś tak ja inaczej chyba nie potrafię. I następny film pokażę Wam też świetną markę, która na tą chwilę jest w Warszawie. Mam nadzieję, że kiedyś w Poznaniu się otworzy. To jest sklep z kosmetykami Contigo. Bardzo, bardzo tanimi, ale bardzo, bardzo fajnymi i jakością nieodbiegające są te kosmetyki od Inglota czy innych takich marek. Ale to cierpliwości, bo muszę zebrać jeszcze trochę tych rzeczy i pokazać Wam większą ilość. Tymczasem dziękuję za uwagę i żegnam się z Wami. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Pa!